Ja, lepiej sam, jak zapierdalasz w trasę, bo jak ktoś nie wróci, to nie dźwigniesz bagaż. Zaufanie, fajnie, jak wiesz, komu dajesz, ale świat jest brutalny, każdy swoje gra dalej. Bawara błyszczy, miłość nie. Ona cię zostawi, jak hajs się zje. Garaż, gruzy, dym z etera. To mój świat, to moja scena. To. Ziomek mi mówił, nigdy z nikim nie jedź. Jak chcesz się ścigać życiem, jedź solo, nie w duet. Bo jak on nie wróci, a ty tak, to psychika siądzie. Nie zaśniesz przez strach, nie chodzi o lans, nie chodzi o fame. Chodzi o sumienie, co w nocy gryzie jak cień. Cień. Nawet jak pusto, lepiej samemu niż potem przez błąd komuś zniszczyć życie, serio. Lepiej sam, jak zapierdalasz w trasę, bo jak ktoś nie wróci, to nie dźwigniesz bagaż. Zaufanie, fajnie, jak wiesz, komu dajesz, ale świat jest brutalny, każdy swoje gra dalej. Bawara błyszczy, miłość nie. Ona cię zostawi, jak hajs się zje. Garaż, gruzy, dym z etera. To mój świat, to moja scena. To. Dziewczyna zmienia cię jak rękawiczki. Jak hajs się kończy, to zmienia uliczki. Na prawo jazdy uczą jednego. Zaufanie mniej, ale nigdy do każdego. Nie masz prawka, to nie wsiadaj za ster, bo jak coś jebnie, to nie bajka, to więzienny wers, a potem sąd, komisariat, stres. I mama z płaczem mówi: synu, co to jest? Ej, lepiej się ogarnij, nim zrobisz ruch. Lepiej pomyśl, zanim wciskasz gaz w dół. Bo jak coś pierdolnie, to nie wrócisz już i nie pomoże ci ani blues, ani Bóg. Lepiej sam, jak zapierdalasz w trasę, bo jak ktoś nie wróci, to nie dźwigniesz bagaż. Bawara lśni, ale droga ciemna. Lepiej mieć głowę niż pełną kieszeń z blendem. Nie ufaj wszystkim, serio mówię, bo jeden ruch i gasną ludzie. Znikam w dymie, znikam w sobie, bo życie to gra, ale nie każdemu dobrze. Ja. Ja.